Ze Space próbujesz mnie gonić.
A, próbuję.
A, próbuj, próbuj.
Spoko, ale to jest, to, to jest teraz, to jest po wszystkim. E, co, idziemy B, A?
Tak, e, wjazd, wjazd na A po prostu, wszyscy razem.
Dobra, po męsku.
Petka jedziemy, no. Petka jedziemy. To mówi Angli...
Petka Gang.
Mówią Anglicy.
Anglicy mówią English breakfast.
Anglicy mówią... Nieważne.
Mm.
Są grubi brzydcy. Mają krzywe
Rzut nie, nie widać, nie widać sajtu, nie widać kurwa
No tak.
Nie widać dentysty.
nic. Oni coś puszują?
Samochód.
I mi highway. Highway leży.
Samochód cały czas obity.
Samochód leży.
Myślałem, że mi weszło.
Jeszcze jeden.
Jeszcze.
Nice. Ecik.
No.
Kurwa. Kurwa.
Gdzie ostatni?
Kurwa.
Bo ace'uje sobie.
Jest mid.
Bomba, że ty.
No easy.
Masz ace'a?
<laughs> sześćdziesiąt trzy z Nejda. Super.
To się nastrzelałem.
No, mówiłeś coś o gonieniu, Nexil? <laughs>
Space to Ice.
No, gonisz ładnie.
Ostatnio, no. Ace of Space.